Cześć! Tu Paulina Wojciechowska, czyli przewodniczka Twoja do porodu. Oswaja Cię z porodem. Moje drogie, moja droga, poród to oddech. Tak jak w naszym życiu oddech jest niezwykle ważny, to jest takie nasze życiodajne źródło energii. I tak samo w porodzie ważny jest Twój oddech, to w jaki sposób oddychać, bo przećwiczona praca oddechowa w czasie ciąży pozwoli Ci, żeby ten poród był taki flow, taki płynny. Poród, w którym zapanujesz nad oddechem, to poród, w którym będzie po prostu Cię mniej bolało. Będziesz miała kontakt z personelem medycznym, bo oddech utrzyma Cię w Twojej świadomości. I teraz po co w ogóle oddychać w porodzie? Wiadomo, działa przeciwbólowo, ale oddech prawidłowy, prawidłowy oddech przeponowy, w którym Ty bierzesz wdech i przepona Twoja spada na dół, naciska na trzon macicy, która się obkurcza i ma wpływ, działa na dno miednicy, tak? I ta macica, która działa na dno miednicy, powoduje, że nasze krocze, tak, z tej takiej małej dziurki otwiera się na te nasze pożądane dziesięć centymetrów. Kwiatek mi zwiędł, on jest żywy. I prawidłowa praca oddechowa, czyli ta praca tak, tą przeponą, tłocznią całą naszą brzuszną, powoduje takie prawidłowe ciśnienie w tej naszej jamie brzusznej i to, że to krocze nasze, one się tak fajnie, elastycznie obkurcza, tak? Bo dno miednicy będzie miało wpływ na to właśnie otwarcie naszego krocza. Ciebie to rozluźnia i rozluźnia dno miednicy i rozluźnia nasze krocze. Dlatego tak ważny jest oddech, no bo on przyspiesza po prostu nasze rozwarcie i Ty oddychając powodujesz też, że wytwarza się bardzo dużo endorfin i dzięki tym endorfinom one działają też przeciwbólowo, tak? Działają przeciwbólowo, relaksacyjnie, no i naszemu dzieciaczkowi jest lepiej, łatwiej, to dziecko jest dotlenione, Ty jesteś dotleniona, no i przede wszystkim dbasz właśnie o to, żebyś i Ty, i dziecko, żebyście pozostali podczas porodu oboje dotlenieni. <clears throat> I przejdźmy w ogóle trochę do meritum. Odłożę na moje dziecko tutaj na chwilę. Połóż sobie ręce o tutaj na żebra w taki sposób i weź wdech, tak żeby te Twoje żebra rozeszły się na boki. I wydech, żebra schodzą się do siebie, natomiast brzuch u Ciebie w ciąży pozostaje taki luźny, tak? Nie chcesz zasysać, napinać brzucha, tak jak to często się robi na pilatesie, tak? Tylko chcemy wziąć wdech na boki żeber i wydech.
Tak, żebra spadają w dół i czujesz, poczusz ten oddech kierujesz w dół, tak? Czyli nie robimy tego, bo w ten sposób też tak naprawdę żebra pójdą na boki, tak? Bo one też mogą się rozpłynąć w ten sposób. Natomiast nie chcemy tak jakby oddalać klatki piersiowej od naszego brzuszka, od maluszka, tylko chcemy poczuć, że ta przepona spada na dół i z wydechem idzie do góry. I taka przećwiczona praca oddechowa w czasie ciąży pozwoli Ci przeżyć swój poród świadomie, w pełnej świadomości. Pozwoli Ci właśnie współpracować z personelem, dotlenić siebie i dziecko. I ja generalnie jestem zdania, że każda kobieta w czasie ciąży powinna codziennie na chwilę się zatrzymywać i ćwiczyć w ten sposób swój oddech, żeby zadbać o siebie, zadbać o swoje dziecko. No i sprawić, żeby ten cud narodzin był po prostu prawdziwym cudem, a nie męczarnią. I jeżeli masz ochotę ćwiczyć i, i zdajesz już sobie sprawę z tego, jak bardzo to jest potrzebne, jak bardzo potrzebna jest Tobie i Twojemu dziecku praca oddechowa, to zapraszam do naszej grupy na Facebooku, gdzie codziennie spotykamy się w aplikacji Zoom, czyli widzimy się na żywo i codziennie praktycznie ćwiczymy. Ćwiczymy oddech, ćwiczymy trening aktywny poród, flow motion, aktywny poród i przygotowujemy się właśnie do świadomego i aktywnego porodu. Linki do grupy znajdziesz pod tym filmikiem. I do zobaczenia w następnym odcinku, w którym opowiem Ci, że poród to również Twoje emocje. Pa!